Jestem w wawelskiej kaplicy, aktualnie Bożego Miłosierdzia, ale ona de facto jest kaplicą błogosławionego Wincentego Kadłubka, prawda, którego tu relikwie sprowadzone z Jędrzejowa spoczywają. I tu jest nagrobek, nie wiem, czy tegoż biskupa, czy innego, a tu są relikwie błogosławionego Wincentego Kadłubka. Tu mamy siostrę Faustynę i tutaj jest obraz Jezu ufam Tobie, ale co najciekawsze, pod nim znajdują się również, proszę Państwa, insygnie królewskie. W tej chwili nie bardzo widać, ale jest tu berło, przynajmniej zawsze było berło i korona. W tej chwili to coś nie bardzo widzę, ale zawsze było, chyba że ktoś to usunął, ale było berło. Nie, koronę widać, widać koronę, prawda? Berło, czyli wszystko jest tak, jak być powinno, tylko słabo się rzuca, rzuca w oczy po cichu. No i tu jest pięknie okwiecone przed tym, prawda? I tu na koniec jeszcze przez byłego proboszcza wystawiony Boże zbaw Polskę w drzwiach katedry. Więc taka migawka z Wawelu.